Witam Was serdecznie po raz kolejny. Kramer Wykopki z tej strony. Przed wykopkami postanowiłem, że na grzyby pójdę. Zobaczymy, co tam w lesie piszczy. A później zapraszam na kopanko. Do pierwszego grzyba. <laughs> Zobaczcie, jak fajnie. Tylko nie fajnie, bo grzybów nie ma. Tutaj są takie podgrzybkowe bardziej lasy. I jest lipa. Tutaj patrzę, może jakieś prawusy, bo tu stary las wycięty był. I szkółka. Zobaczymy. Po dziesięciu minutach przejścia lasu pierwszy podgrzybek. O, i tam mały drugi. Ale jaki cienki bolek. O, taki boluś. Na cienkiej nóżce. I tu malutki. Też cieniasek. Ale pierwsze dwa. Pół godziny później. O, o. Słuchajcie, w tych naszych lasach tutaj podgrzybkowych nie ma małych podgrzybków, ale noce są już zimne. Dzisiaj pięć stopni, także jest następny. A z kolei takiego łachudrę, które takie rzeczy do lasu wyrzuca, to wiecie, co bym z nim zrobił najchętniej? Ach, nie będę wam mówił. Kani trochę by zebrał, jakie rosną na kotlety. No i co, moi drodzy? Z grzybów wyszło małe grzybobranie. Później wam pokażę na końcu, co zebrałem. A teraz lecimy na wykopki. U nas nie tak jak na Pomorzu prawdziwków jest zimno, sucho, także tych grzybów brak. Trochę małych podgrzybków, kilka prawdziwków, jakieś tam coś tam było, na jakąś zupę starczy, ale nic poza tym. Także lecimy, lecimy kopać to, co, to, co człowiek lubi najbardziej. No i dzisiaj, dzisiaj robimy te pole.
W zeszłym roku na nim tuptałem, ale teraz zaorane. Może coś wyjdzie więcej. Tu jest las, a my mamy tutaj chyba ze trzy hektary albo cztery. Także do pierwszego. Tu coś jest, zobaczcie. Coś ich się błyszczy. <laughs> Carski, ale jeszcze ma... Jeszcze... O kurczę, łóżko ma? Łóżko ma czy nie ma? Ma. Ma łóżko, zaczekajcie. Chwila, moment. Także pierwszy dołeczek, guziczek carski w jakim stanie? Jeszcze ten, te sreberko takie ma po oczyszczeniu. Ja widziałem, że on ma tutaj, jest sygnowany, także później w domu zobaczymy, może widać tutaj, może widzicie, są litery. Także fajnie. Fajnie. Dla nowych widzów guziki to moje ulubione, ulubione fanty. Nic mnie tak nie cieszy jak guziki. No oprócz gaciaków. <laughs> No i lecimy dalej. No i wydaje mi się, że pierwszy moniak, czy nie moniak? Guzik. Guzik, ale jaki? Zaczekajcie. Guzik czy nie guzik? Nie no, ma łóżko. Chwila, moment. Chwileczkę. Że jeżeli chodzi o tą stronę, to jest dosyć zjedzony, bo to chyba materiałem był. A tu proszę ja was, Super Rate Quality Su, Supreme, Supreme, no nie wiem. Także drugi guziczek. Drugi guziczek. No co prawda ten to jest stan agonalny, ale liczy się fant. A tym razem łuseczka, prawdopodobnie od pepeszki. O, tu jeszcze proszek. Także do dołka idzie z powrotem i tyle. No to taka niespodzianka. Tym razem plomba. Jak ja dawno plomby nie znalazłem. Ci, co śledzą mój kanał dłużej, mamy takie jedno pole. To jest przekleństwo. Tam setki plomb. A tutaj pyk, plombeczka malutka.
Nie wiem jaka. Nie widzę. Kuźwa, zobaczcie na to. Serce mi na, na początku zabiło, ale to jest... O kurwa, jaki stan. <laughs> O Boże. Adolfowe. dziesięć fenoli. Ale posłuchajcie, no pierwszy raz w życiu znalazłem w takim stanie. O kurde. Wszystko widać. Posłuchajcie, trzydziesty dziewiąty. trzydziesty dziewiąty rocznik. dziesięć fenoli. Nawet mennica A, tak? Chyba tak. No to jest w takim stanie to, to nie wiem, czy i na Kaszubach takie znajdują. No coś pięknego. Znaczy coś pięknego, no piękny stan. Kawałek następnej łuski. Tym razem większej, ułamanej. No i lecimy, kurczę. Lecimy dalej. Zaraz po tym feningu. Tam gdzieś był fenol. Tutaj jest łuska. Z racji tego, że jesteśmy niedaleko stolicy, to trafił się kapselek królewskie. Kiedyś było lepsze. Posiadłem sobie troszeczkę odpocząć. Co do, co do zasad konkursu. Jutro u Adiego na live'ie jest losowana nagroda, którą dostał ode mnie dla Was. A jeżeli chodzi o nagrodę u mnie na kanale, to pod tym filmem, który się ukaże niedziela, poniedziałek, chciałbym, żebyście, chciałbym, żebyście dali komentarz Kramer Wykopki. Kto ma chęć, to może udostępnić link tego, tej kwaterki gdzieś tam u siebie na profilu, ale to nie jest absolutnie wymagane, bo nie chcę was do niczego zmuszać, aczkolwiek przyjemnie by było. I co? I poproszę Adiego, bo ja to jeszcze tam z tymi live'ami mam problem i, i tak dalej, więc poproszę Adiego, żeby gdzieś koło środy w moim imieniu dla was wylosował tą nagrodę. Link będzie w opisie.
No i trzeba się ze mną kontaktować, no, przez Messengera, ewentualnie maila, który jest przypisany do mojego konta Kramer Wykopki. Także mam nadzieję, że, że ktoś będzie szczęśliwym zwycięzcą, skorzysta z tego i będzie zadowolony. A nie mówię ostatniego słowa. Teraz padł jeden grosik. Rocznik dwa tysiące. Pozdrawiamy, rocznik mojej córeczki. Także Klauduś, pozdrowienia dla Ciebie i dla całego rocznika dwa tysiące. Słyszycie? Obrączka. Miedziana chyba. No na pewno. Nie, to miedź, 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 miedź. Ale fajnie. Fajnie, jest następny fant. No przyjemnie. Chyba druga czy trzecia moja. Jedną złotą wykopałem, ale to na prośbę małżeństwa, które zgubiło obrączkę. Pozdrawiam ich serdecznie. I tyle. A teraz znalazłem od czegoś tabliczkę znamionową. Ciekawostka, Made in Czechosłowakia. Także młodzi to nie pamiętają, bo są Czechy i Słowacja teraz, ale my jeszcze Czechosłowację to pamiętamy. Nie wiem, od czego to może być. No, będzie można sprawdzić, bo ładnie jest tutaj wszystko napisane. Teraz zmieniliśmy pole. Zmieniliśmy pole. Jesteśmy na polu dla nowych widzów. Gdzieś w tamtym miejscu. Kilka filmów wstecz. Był film bodajże z odznaką sportową niemiecką w pięknym stanie. Tam wykopałem. Tu jest gaciaczek. Ale jak macie ochotę, cofnijcie się parę filmów. Zobaczcie, w jakim stanie Adolfową odznakę sportową wykopałem z tego pola. Teraz widzę guzik, na bank guzik. Już wam pokazuję.
<laughs> Z uszkiem. O, jest, kurde, dwudziestka, ale strzalik, jak ja to lubię, kurczę. Ale piękny stan. To radziecki. Dwudziesteczka piękna, ale kurczę. Z łóżkiem, zaczekajcie. Nie, tutaj na tyle nic nie ma, ale ulala. Czyli pułkowy, tak? Kurde, Olek. Zaraz go sprawdzimy na butonarium. Czyli wpadła znowu carska Rosja. <laughs> Dwa filmiki wstecz była klamra. Teraz guzik pułkowy, także, także działo się tutaj i Prusy, i, i Rosja carska, także nie wiem, czy już takiego nie wykopałem kiedyś. Piękny, piękny stan. Piękny stan. Tą klamrę wykopałem tam, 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 tam ze dwa kilometry stąd. No może z półtorej. W linii prostej to z kilometr. A teraz jest carski pułkowy, dwudziesteczka. Pięknie. Tym razem wpadło takie wykończenie od, od takiego jak pasek, jak coś takiego do jakiegoś plecaka czy czegoś. Tak mi się wydaje. Nie byłoby wypadu bez tubki. <laughs> Kolodent Junior. Także chyba zaraz musimy spadać. O, a tu niemalże na oko pozostałości harmoniki. Ile tego leży tutaj, kurczę. Jak to mówiłem nie raz, nie dwa. Czubków to jednak do czubków ciągnie, także przeznaczenie? <laughs> O kurczę. A teraz takie podsumowanie malutkie. Wróciłem z wykopek. Poszedłem na grządę. A teraz podsumowanie fantów. Dzisiaj nie było jakiejś rewelacji. Wpadły fajne dwa guziczki.
Fenol w takim stanie, dziesięć feningów, że normalnie wymiata. Także już wam pokazuję. No i obok tego tyle złomu, który trzeba jeszcze nakopać pośrednio, jak się chce coś znaleźć. Zobaczcie. O. Także takie dzisiaj fanty. I tyle złomu przy okazji. Jeszcze raz. Fanciory, czyli dziesięć feningów, jeden grosz. Guzik carski jeden, guzik carski drugi półkowy. To jest chyba cywilniaczek jakiś sygnowany. Obrączka miedziana, gaciak i plomba. I ta tabliczka znamionowa Czechosłowacja. A tu król leży. O, a to taki mały, stary nasz, nasz psisko. O, już do pancie na, na kolanka i także pamiętajcie o komentarzu pod tym filmem.